Cześć, tutaj Szymon zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam schemat, schemat pentatoniki. Pentatonikę pewnie dobrze znacie, ale ten schemat, sądzę, jest przynajmniej większości z Was nieznany. I zaraz przejdę do demonstracji i lekcji, instruktażu, ale pozwólcie dwa, trzy zdania na temat tego schematu, bo nie chodzi o to, że po prostu uczymy się kolejnego schematu, tylko jest za tym pewna większa myśl. Otóż problem, jaki mamy zazwyczaj, kiedy gramy solówki, używając właśnie pentatoniki czy jakiejkolwiek innej skali, jest to, że jest duże ryzyko, że zatrzymamy się w obrębie kilku progów. Czyli na przykład mamy podkład w tonacji a-moll, dobieramy pentatonikę a-moll i na bazie tego znanego, lubianego schematu możemy sobie grać jakieś melodie i wszystko pasuje, wszystko jest dobrze, tylko problem jest taki, że całą solówkę będziemy wtedy operować tutaj między piątym a ósmym mniej więcej progiem. No i oczywiście możemy starać się rozszerzyć nasze granie, ucząc się różnych schematów, tych takich słynnych pięciu superpozycji. To jest bardzo ważne, bardzo istotne. Swoją drogą link do bezpłatnego poradnika na ten temat jest, jest w opisie. No ale to się nie stanie z dnia na dzień. I tak naprawdę samo opanowanie tych schematów to jest dopiero pierwszy krok, trzeba później wyćwiczyć różnymi ćwiczeniami, to żeby między nimi łączyć, przeskakiwać i tak dalej. I to jest jak najbardziej kolejność, której i rzecz, którą powinniśmy ćwiczyć, ale to, co Wam dzisiaj pokażę, to jest schemat, który już sam w sobie wymusza poruszanie się wzdłuż gryfu, a nie tylko zamknięcie w jednym małym, kilku cztero-pięcioprogowym fragmencie. Więc włączę podkład i zagram ten schemat w górę i w dół. Chciałem, żebyście zwrócili uwagę na to, po pierwsze, że te dźwięki będą pasowały do podkładu, to jest pentatonika a-moll, będzie pasowała do tego podkładu w a-moll, a po drugie, czy przede wszystkim tak naprawdę, to, że będę poruszał się wzdłuż, w górę i w dół gryfu. Czyli gram schemat normalnie, tak jak normalnie gramy schemat pentatoniki, ale on już sam z siebie, swojej natury będzie umożliwiał i wymuszał to, że będę poruszał się wzdłuż i w górę gryfu. Więc włączam, posłuchajcie i zobaczcie. Swoją drogą ten podkład, jeśli ktoś by chciał do niego pograć, jest na YouTubie dostępny poniżej, w opisie dam też do niego link. Ale wracam do samego schematu. Schemat, tak jak powiedziałem, jego zadaniem jest to, żeby wymusić na nas i umożliwić nam poruszanie się wzdłuż gryfu. Zaczęliśmy tutaj od piątego progu struny szóstej, a najwyższy dźwięk, który zagraliśmy, był na progu trzynastym, czyli pokonaliśmy kawałek gryfu, tak prawie, że mniej więcej, mniej więcej połowę gryfu tutaj ym, przemierzamy w ten sposób, więc to jest już duża zmiana w porównaniu z graniem tylko w obrębie trzech, czterech progów. I sam schemat tak naprawdę, jeśli znacie schematy, tak zwane superpozycje pentatoniki, o których wspominałem, link jest, y, jest poniżej w opisie, to jest połączenie pierwszej superpozycji, drugiej i trzeciej. I teraz pokażę Wam po kolei, jakie tutaj gram dźwięki. Zaczynam, tak jak wspomniałem, od schematu, od, przepraszam, progu piątego struny szóstej dźwięku A.
Tak wyglądają pierwsze dźwięki, czyli dokładnie tak jak ten znany schemat, pierwsza superpozycja. Lecz zamiast grać tutaj teraz dźwięk C na piątym progu struny trzeciej, gram ten dźwięk na progu dziesiątym struny czwartej, czyli zostaję na tej samej strunie, tylko przesuwam. Żeby mi było wygodniej grać, tutaj mogę zagrać ten dźwięk tutaj na progu siódmym od razu czwartym palcem. Wtedy mam lepiej ustawioną dłoń, w zależności od tego, co chcę później grać, bo oczywiście nie chodzi o to, żeby później grać ten schemat w górę i w dół e, jak najszybciej, to jest jakiś element może ćwiczenia, ale w czasie solówki nie będziemy tak raczej chcieli zagrać, więc pokazuję różne warianty palcowania w zależności właśnie od sytuacji. No a jesteśmy tutaj, następnie gramy, czyli siódmy i dziewiąty próg na strunie trzeciej i znowu robimy slajd w górę, czy po prostu przenosimy rękę. Nie musimy oczywiście w czasie grania robić tego slajdu, możemy po prostu normalnie oderwane od siebie dźwięki. No ale chodzi o to, że o sam dźwięk, czyli dźwięk G tutaj na progu dwunastym struny trzeciej i następnie gramy już w tej pozycji, już nie będziemy przesuwać dalej i kończymy na dźwięku E na dwunastym progu struny pierwszej. Czyli bez komentowania już zagram w dość wolnym tempie. I zagram też w drugim kierunku. Tak wygląda ten schemat. I jego siła, jeśli można tak powiedzieć, tkwi właśnie w tym, że nie jesteśmy tutaj zamknięci do trzech, czterech progów. I idealnie by było, gdybyście znali właśnie już te schematy i to traktowali jako pewne, pewien sposób spojrzenia na te schematy jako połączony, połączony jeden duży schemat, bo jak wiecie, jak po prostu tylko nauczycie się tych pięciu schematów, usiądziecie chwilę, niby się nauczyliście, ale to jeszcze nie jest nauczenie. Nauczenie polega na tym, że potrafimy płynnie między tymi schematami przeskakiwać. I to jest jeden ze sposobów, żeby pójść przynajmniej kilka kroków do przodu pod tym względem i zacząć widzieć te schematy jako połączone ze sobą. I później, kiedy gracie i nagle wylądujecie, załóżmy tutaj w, tym, w tej części najwyższej tego schematu, nie musicie oczywiście wracać znowu do tych poprzednich, kiedy będziecie się cofali dźwiękami, tylko jeśli znacie ten trzeci schemat, trzecią superpozycję, to wiecie, że możecie na przykład w, jakby zostać w obrębie tego schematu trzeciego i dopiero później grając sobie gdzieś tam przejść. Teraz jesteście w drugim schemacie i chwilę gracie w nim. Czyli to nie tylko jest schemat jakby sam w sobie, po prostu schemat jak schemat, ale też jest punkt wyjścia do tego, żeby przeskakiwać między tymi różnymi schematami, superpozycjami pentatoniki na, na gryfie gitary. Czyli są pewne, można powiedzieć, dwa, dwa cele. Po pierwsze, mieć pod palcami schemat, po drugie, zacząć dzięki temu więcej poruszać się między tymi różnymi superpozycja, superpozycjami czy schematami. No i jeśli chodzi o to drugie, to oczywiście musicie je znać. Tutaj znowu chyba już po raz trzeci odsyłam do tego bezpłatnego poradnika, link w opisie.
To tyle w tym filmie. Nie chciałem tutaj przedłużać, chciałem pokazać jakąś jedną praktyczną rzecz, która rzeczywiście ma sens, to znaczy warto poświęcić um, troszkę czasu, nie wiem, ile wam to zajmie opanowanie tego. E, Później włączcie sobie podkład, jak mówię, link jest w opisie i spróbujcie pograć ten schemat najpierw w górę i w dół, a później improwizując coś na bazie tego i zobaczycie, że zaczniecie się czuć bardziej swobodnie, jeśli chodzi o poruszanie się po gryfie używając pentatoniki. To taki jeden z pierwszych kroków do tego, żeby płynnie po, po całym gryfie grać. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to będę bardzo wdzięczny, jeśli dacie kciuka w górę i subskrybujecie kanał. Napiszcie też komentarz, możecie napisać w ogóle, jakie wy macie sposoby na to, żeby płynnie poruszać się po całym gryfie w czasie improwizowania. Tyle w tej lekcji, ja się nazywam Szymon Zeifert, dzięki za obejrzenie i za momencik tutaj pojawi się link do tego poradnika bezpłatnego z właśnie pięcioma diagramami pentatoniki.